My jako ludzie niestety bardzo mocno ulegamy temu, że da się szybko i łatwo stać się bogatym człowiekiem. Generalnie nie da się szybko i łatwo stać się bogatym człowiekiem, niezależnie od tego, jak na to spojrzymy, bo nawet jeżeli mamy ten ułamek szczęścia i wygramy na loterii, to może się okazać, że to było nasze największe przekleństwo, a nie nasza największa wygrana.
No to tak bardzo często było, nie jedna historia to pokazuje, jak ludzie, którzy wygrali na loterii praktycznie w ciągu, nie wiem, raptem kilku lat tracili całe te majątki, prawda?
Dlatego właśnie mówię o tym, że nie da się szybko i łatwo stać się bogatym człowiekiem, bo często brakuje nam wówczas jeszcze bardzo dużej dozy dojrzałości, odpowiedzialności i kompetencji do tego, żeby faktycznie tym majątkiem rozporządzać w sposób racjonalny. Natomiast już abstrahując od tego, szybko i łatwo nie da się zostać bogatym, bo gdyby się dało, to wszyscy by zostawali szybko i łatwo bogatymi ludźmi. Natomiast szybko i łatwo da się sprzedać wizję bycia szybko i łatwo bogatym, dlatego na tym najczęściej w tym momencie piramidy finansowe żerują. I dzisiaj tak z perspektywy tych rynków regulowanych niewiele jest piramid finansowych, które by działały właśnie w taki sposób standardowy, czyli w takim modelu typu Amber Gold, czy w takim modelu, w jakim działał fundusz Madoffa, bo dużo szybciej i dużo łatwiej jest zbudować właśnie schemat Ponziego, gdzie będziemy mieli osoby, które niejako staną się na początku ambasadorami naszego projektu, pomimo tego, że my na przykład wiemy, że tworzymy piramidę finansową, za co swoją drogą jest w Polsce do 8 lat więzienia w kodeksie karnym zapisane za próbę tworzenia, czy w ogóle za tworzenie piramid finansowych. Natomiast tutaj często dochodzi do takiego paradoksu, że przez to, że właśnie my chcemy szybko i łatwo, to potem ta piramida siłą rozpędu przez pewien czas działa. I te piramidy, które obecnie funkcjonują, czyli na przykład nie, czy piramidy z dużą dozą, może nazwijmy to tak, z dużą dozą prawdopodobieństwa piramidy, które obecnie funkcjonują, czyli jakieś tam iGenius Economy i tak dalej, te wszystkie rzeczy, które się po TikTokach wyświetlają z dzieciakami, które wynajmują jednego Mustanga i w 5 osób go objeżdżają przez jeden dzień, żeby sobie rolki ponagrywać. To tutaj mamy obydwa te podmioty w tym momencie na liście ostrzeżeń UOKiK-u i KNF-u. Czy to są piramidy finansowe na 100%? No jeszcze tego nie wiemy, aczkolwiek schemat jest tak podobny do tego IM Academy, o którym już tu wcześniej wspomniałem, że no mówię, 99% prawdopodobieństwa, przynajmniej z mojej perspektywy, że te platformy czy te projekty okażą się piramidami finansowymi właśnie w schematach Ponziego.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.